Witam w prezentacji pięćdziesiątego drugiego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Volvo F osiemdziesiąt dziewięć. Pięćdziesiątym drugim modelem w kolekcji jest Volvo F osiemdziesiąt dziewięć. Model posiada zabudowę skrzyniową z plandeką, kabinę ma białą z niebieskimi paskami, zabudowę burty ma w kolorze niebieskim, plandekę w kolorze żółtym, ramę i zbiorniki ma w kolorze czarnym, błotniki z tyłu ma w kolorze niebieskim, środki kół ma w kolorze srebrnym. Na drzwiach otwieranych do przodu znaczek Volvo, za drzwiami ma uchwyt, w drzwiach nie ma prostokątnej szyby, ma z przodu trójkątną, po stronie pasażera ma prostokątną i trójkątną szybę, z tyłu ma prostokątną. Ma lusterka na podwójnych prętach prostokątne, szybę dzieloną na dwie części z dwoma wycieraczkami. Na dachu ma trąbkę, światła, pokrywę, ma atrapę chłodnicy, znaczki Volvo, wysoki zderzak, znaczek Volvo, okrągłe reflektory dodatkowe na zderzaku, wystające kierunkowskazy. Na plandece ma wytłoczone pofałdowania materiału, na burtach imitację desek, z tyłu ma podniesioną plandekę, w środku jest pusty, w przedniej części wytłoczenia podobne jak na bokach burty, z tyłu ma zaczep, dodatkowe chlapacze na światłach, tablicę.
Koło zapasowe. Nad tylnymi kołami ma okrągłe błotniki, z przodu kwadratowe. Za nimi ma chlapacze. Po stronie kierowcy ma zbiornik paliwa. Po drugiej stronie schowek lub akumulatory. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nadrukowaną nazwę modelu. Elementy silnika, wału napędowego tylnego mostu, koło zapasowe, zbiornik powietrza, układ wydechowy z tłumikiem, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Numer pięćdziesiąty drugi. W tym numerze Volvo F osiemdziesiąt dziewięć. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i, i zdjęcie modelu z jego informacjami. Volvo F osiemdziesiąt dziewięć wytrzymały milioner. Księżycowy krajobraz ciągnął się przez setki kilometrów. Wokół jak okiem sięgnąć rozciągała się skalista pustynia. W oddali majaczyły góry. Miejscami można było dostrzec zielonkawe źdźbła traw, które gdzieniegdzie, gdy zbliżały się do rzeki Tygrys, tworzyły większe połacie niewiel-, niewysokiej zieleni. Pustynię przecinała czarna kreska autostrady wiodącej od granicy z Turcją na południe przez prawie cały i raz na jakiś czas kawalkada tirów mijała osiedla składające się z kilku, kilkunastu ni to domów, ni to baraków. Mieszkańcy tych niewykończonych, nieładnych pawilonów prowadzili przydrożne sklepiki i restauracje, przed którymi w wielkich placach, bo czego jak czego, ale przed tam nie brakowało. Stały samochody podróżnych, przemierzający pustynię tereny robili zapasy na dalsze kilkusetkilometrową podróż, cieszyli się ciepłym posiłkiem, rozprostowywali kości po wielogodzinnej jeździe autostradą. Do europejskich dróg noszących to miano pustynnej szosy było wprawdzie daleko. Mamy zdjęcie i informację, że najbardziej znanymi trasami, które pokonywały ciężarówki marki Volvo F osiemdziesiąt dziewięć, Fiat sto dziewięćdziesiąt N C albo Renault w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, były mierzące po dziesięć tysięcy kilometrów drogi na Bliski Wschód. Szwedzkie pojazdy obsługiwały również zachodnioeuropejskie trasy wiodące przez Belgię lub Szwecję. Na zdjęciu z maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku widać Volvo F osiemdziesiąt dziewięć wjeżdżające w Świnoujściu na prom Wawel płynący do szwedzkiego Ystad. Mamy zdjęcie i informację, że w latach osiemdziesiątych z transportami na Bliski Wschód jeździli kierowcy z firmy w całej Europy. Na zdjęciu Volvo F osiemdziesiąt dziewięć węgierskiego przewoźnika Hungaro Kamion w pobliżu przejścia granicznego w miejscowości Gurbulak pomiędzy Turcją a Iranem. W tle widać górę Ararat, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. Mamy zdjęcie i informację, że odrestaurowane Volvo F osiemdziesiąt dziewięć cieszy oko. Renowacja ciężarówki jest znacznie kosztowniejsza niż auta osobowego i wymaga znacznie większego zaplecza logistycznego. Mamy zdjęcie i informację, że model F osiemdziesiąt dziewięć był poniekąd odpowiedzią na wprowadzone w zachodnich Niemczech nowe przepisy dotyczące ciężarówek. Na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku weszły w życie regulacje, które określały minimalną moc silnika. osiem koni mechanicznych na tonę pojazdu. W przypadku auta o dopuszczalnej masie całkowitej wynoszącej trzydzieści osiem ton, samochód z przyczepą i ładunkiem, całkowita moc silnika powinna wynosić trzysta cztery konie mechaniczne. Silnik T D sto dwadzieścia A o pojemności jedenaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych dzięki turbodoładowaniu generował moc trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak klapa w dachu, kabina, silnik, skrzynia biegów, atrapa chłodnicy, wnętrze, szerokość, tylna oś. Mamy zdjęcie scenki rodzajowej z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Węgierska milicja zatrzymuje do kontroli Volvo F osiemdziesiąt dziewięć należącą do bułgarskiego przewoźnika Somat. Mamy Volvo F osiemdziesiąt osiem sfotografowane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na terenie siedziby węgierskiego przewoźnika Hun-, przewoźnika Hungarokomion przy ulicy Cikotaj trzydzieści cztery w siedemnastej dzielnicy Budapesztu. Dzisiaj w tym miejscu znajduje, znajduje się przedstawicielstwo Volvo Hungaria. Mamy zdjęcie tankowania Volvo F osiemdziesiąt osiem na terenie siedziby węgierskiego przewoźnika Hungarokomion w bazie w Budapeszcie. Zdjęcie wykonano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku legendarna ciężarówka F osiemdziesiąt dziewięć została zastąpiona przez Volvo F dziesięć, a następnie należące do tej samej serii, lecz różniące się pojemnością silnika modele F dwanaście i F szesnaście. Samochody tej serii wyróżniała wygodna ergonomiczna kabina. Poza P K S-em samochody marki Volvo F osiemdziesiąt dziewięć jeździły w barwach polskich linii oceanicznych Transocean. Auta te eksploatowali także tacy przewoźnicy jak radzieckie Sovtrans Safto, czechosłowacki C S A D, węgierski Hungaro Kamion oraz enerdowski Deutrans. Każde z przedsiębiorstw zamawiało duże liczby pojazdów, więc mogło liczyć na atrakcyjne ceny. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Star sześćset sześćdziesiąt Papamobil z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.